Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Wielu kierowców spotkało się z faktem wycieku oleju między silnikiem a skrzynią biegów. Oczywiście, jak pokazuje praktyka, każdy udaje się do serwisu samochodowego w celu ustalenia przyczyn, ale często wraz z istniejącymi usterkami pracownicy serwisu samochodowego przypisują te, których nie ma. Dlatego warto zrozumieć przyczyny awarii, a także jak je wyeliminować. Oznaki nieprawidłowego działania. Zanim przejdziemy bezpośrednio do demontażu przyczyn, warto zrozumieć, że wycieki oleju powstają właśnie między silnikiem spalinowym a skrzynią biegów. Pierwszą bezpośrednią oznaką jest pojawienie się oleistej plamy na asfalcie. Oczywiście wyciek oleju z silnika może nastąpić z dowolnego miejsca, dlatego warto zdiagnozować usterkę bardziej szczegółowo. Aby ustalić, czy z silnika wycieka olej, należy najpierw wyjąć bagnet poziomu płynu smarującego z silnika i sprawdzić, gdzie znajduje się znak oleju. Zgodnie z dokumentacją techniczną prawie wszystkich producentów samochodów poziom płynu smarującego jednostki napędowej powinien znajdować się między maksymalnym i minimalnym znakiem, gdzieś po środku. Jeśli wskaźnik znacznie się zmniejszył, to albo występują wycieki oleju w silniku, albo płyn przepływa między silnikiem a skrzynią biegów. Aby uzyskać dokładniejszą diagnozę, pojazd należy umieścić na kanale lub podnośniku i sprawdzić od dołu. Ponieważ wiele pojazdów ma osłonę silnika, należy ją zdemontować. Po demontażu natychmiast stanie się jasne, gdzie olej wypływa z silnika. Pomiędzy skrzynią a silnikiem powstanie plama oleju i widoczny wyciek. Za pośredni znak można również uznać, że pod samochodem znajdują się plamy oleju, a sprzęgło stało się ciasne, a biegi zmieniają się z trudem. Można przypuszczać, że olej wycisnął się na tarczę i jest ona mokra. Utrudnia to obsługę skrzyni biegów. Przyczyny problemu i metody ich eliminacji. Dlaczego olej wycieka? Przede wszystkim z powodu utraty szczelności jego właściwości. Dlatego warto zauważyć, że płyn smarujący może wyciekać nie tylko z silnika, ale także ze skrzyni biegów, co jest jeszcze bardziej niebezpieczne, ponieważ w większości samochodów niemożliwe jest ustalenie rzeczywistego poziomu oleju w skrzyni biegów. Aby mieć całkowitą pewność, że olej wycieka między silnikiem a skrzynią biegów, konieczne jest zdemontowanie już zainstalowanego samochodu na kanale. Demontuje się więc osłonę silnika, a następnie odkręca śruby łączące skrzynię biegów z silnikiem spalinowym. W misce olejowej skrzyni korbowej sprzęgła znajdzie się wystarczająca ilość oleju, a tarcza napędowa będzie cała mokra. Pierwszą rzeczą, która rzuca się w oczy, są więc uszczelniacze olejowe wału korbowego. Te elementy mogą dość łatwo ulec awarii, nawet po stu kilometrach przebiegu, ponieważ nie da się od razu określić ich jakości. Aby wyeliminować usterkę, trzeba się pocić, ponieważ do wymiany uszczelki olejowej wału korbowego często konieczny jest demontaż palety. Chociaż większość kierowców i mechaników silnikowych tego nie robi. Jeśli weźmiemy pod uwagę takie samochody jak Wołga, to zamiast uszczelki olejowej zamontowane jest uszczelnienie dławnicowe, z którego faktycznie i będzie wyciekał płyn smarujący do skrzyni korbowej sprzęgła. Zużyte wały i uszczelki są również dość częstą przyczyną awarii. Dotyczy to nie tylko silnika, ale także skrzyni biegów. Jako pierwszy podejrzewany jest wał główny, zwłaszcza gdy jest to automatyczna skrzynia biegów. W takim przypadku konieczna jest wymiana łożysk podporowych i sprawdzenie obudowy pod kątem wyczerpania. Jeśli w tym przypadku wszystko jest w normie, warto wymienić wał główny. Przyczyną może być również zużycie szczeliwa, które smaruje większość połączeń części metalowych. Jeśli jest zużyty, olej może go łatwo wycisnąć i powstaje wyciek. Jeśli samochód jest wypełniony niedrogim krajowym olejem silnikowym, który nie ma najlepszych właściwości technicznych, łatwo wycieknie. Zwłaszcza gdy samochód jest uruchomiony. Wymiana uszczelniacza może rozwiązać problem wycieku płynu smarującego, ale w tym celu należy odłączyć części, w których powstał wyciek. Prawdopodobnie jedną z najczęstszych przyczyn wycieków oleju między silnikiem a skrzynią biegów są poluzowane śruby na połączeniu silnika, a konkretnie między miską olejową a blokiem cylindrów, do którego przymocowany jest wał korbowy. Aby wyeliminować przyczyny wycieków, warto dokręcić śruby i sprawdzić połączenia uszczelniające. Zużycie obudowy bloku w miejscu lądowania łożyska wału korbowego. W tym przypadku warto wykonać operację naprawy i renowacji obudowy lub wybrać łożysko o większej średnicy. W takim przypadku należy pamiętać, że konieczne będzie wyregulowanie obudowy pod częścią. W tym celu konieczne będzie wykonanie rowka w miejscu mocowania i montażu. Konsekwencje przedwczesnej naprawy. Dlaczego olej opuszcza silnik i gdzie jest określony? Teraz warto zastanowić się nad konsekwencjami przedwczesnej naprawy. Jak wiadomo, silnik bez oleju nie może się poruszać, ponieważ olej ma nie tylko właściwości smarne, ale także chłodzące. Dlatego konsekwencje niskiego poziomu oleju w silniku będą śmiertelne, zwłaszcza przy długiej pracy jednostki napędowej. Rozważmy główne konsekwencje, Zwiększone zużycie wału korbowego i grupy tłoków. W związku z tym niewystarczający poziom oleju może prowadzić do znacznie większego zużycia. Zwiększone zużycie części powoduje powstawanie dużych ilości wirów metalowych w pozostałości płynu smarującego, co dodatkowo zwiększa stopień zużycia części. Tak więc uszczelki olejowe i elementy uszczelniające zużywają się jako pierwsze. Ponadto niski poziom oleju, zarówno w skrzyni, jak i w silniku, prowadzi do tego, że silnik jest bardzo przegrzany, a zatem istnieje możliwość, że silnik się przegrzeje, a głowica bloku ulegnie deformacji lub ugięciu. Wnioski. Określono główne przyczyny i metody eliminacji wycieku między skrzynią a silnikiem. Należy również zauważyć, że ze względu na wysoki poziom płynu smarującego w silniku i ciśnienie, olej może naciskać na elementy uszczelniające, które nie wytrzymają i nastąpi obniżenie ciśnienia. Konsekwencje przedwczesnej naprawy mogą być również dość poważne i prowadzić do gruntownego remontu układu napędowego.